Cześć, witam Was na kanale Aspekty Logistyki. Dzisiaj kolejny odcinek z Zebrą, gdzie pokażę Wam przegląd urządzeń mobilnych Zebry do skanowania tagów RFID. Zapraszam. Zaczniemy od modeli skanujących RFD. Mamy tutaj dwa takie skanery, RFD40 i ten czarno-zielony RFD90. Są to urządzenia, które mogą pracować w tak zwanym trybie standalone, czyli po prostu odczytywać tagi RFID i poprzez Bluetooth je przesyłać do tak zwanego hosta, do terminala, do telefonu komórkowego nawet. Natomiast możemy oczywiście wyposażyć to urządzenie w taki specjalny uchwyt, ściągając taką klapkę, montuje się tu specjalny uchwyt, bądź uniwersalny, jeśli chcemy korzystać z jakichś smartfonów, urządzeń konsumenckich, bądź dedykowane do urządzeń Zebry. Tutaj oczywiście od razu gwiazdka, jeśli chcemy mieć takie fizyczne połączenie i zasilać z baterii terminal, musimy pamiętać o tym, żeby wybrać terminal Zebry tak zwaną wersją 8-pinową. Natomiast RFD40, co to właściwie jest? Jest to taki ręczny, mobilny skaner z uchwytem ganowym. Jak słyszycie, właśnie piszczy, próbując skanować tagi RFID. Do właśnie skanowania tagów RFID. Ta głowica skanująca znajduje się tutaj z przodu od czoła. Jego takim większym, cięższym bratem jest model RFD90. Jak widać, to urządzenie jest już większe, cięższe, takich bardziej słusznych rozmiarów. Innymi słowy, jest po prostu bardziej odporne do cięższych warunków pracy przystosowane. Ponadto jest akurat ten model w tej specyfikacji jest wyposażony także w skaner fizyczny, skaner kodów kreskowych. RFD40 i RFD90. Czym one się tak naprawdę różnią? No, na pierwszy rzut oka różnią się przede wszystkim gabarytami, a te gabaryty definiują to, jak to urządzenie jest odporne. Czyli można przyjąć założenie, że różnią się miejscem zastosowania, bo oba mogą być wyposażone w skanery fizyczne, skanery kodów kreskowych. To akurat jeden z nich jest wyposażony, drugi akurat w tej wersji skanera nie ma. Oba mogą pracować w trybie standalone i łączyć się poprzez Bluetooth z terminalem bądź nawet z telefonem komórkowym. Uwaga, może to być nawet urządzenie z iOS. Oba mogą mieć dedykowane ramki do urządzeń Zebry bądź ramki uniwersalne do smartfonów. Natomiast urządzenie RFD40 jest do takich lżejszych zastosowań, do takich środowisk typu biuro, na przykład przy inwentaryzacji naszego wyposażenia, do sklepów, do inwentaryzacji, do wyszukania jakiejś konkretnej rzeczy, więc branża fashion jest takim świetnym miejscem, gdzie to urządzenie się sprawdzi. Natomiast RFD90 to już stricte urządzenie do pracy w ciężkich warunkach, więc magazyn, hala produkcyjna, czy nawet jakieś tereny zewnętrzne. Kolejną grupą urządzeń Zebry, które potrafią odczytywać tagi RFID, są terminale mobilne. Tutaj mamy dwa modele, tak zwane all touch, a więc bez klawiatury fizycznej, wyposażone w moduł skanujący RFID.
Tutaj i w tym miejscu. To jest urządzenie już wszystko w jednym, to znaczy mamy terminal, na którym jest jakaś aplikacja do odczytu i kodów kreskowych, i RFID oczywiście, i mamy samą antenę. To, co je różni, to to, że to urządzenie nie ma fizycznego skanera kodów kreskowych, a mianowicie Zebra EM45. Tutaj mamy TC53e z dopiskiem RFID, bo to urządzenie występuje w opcji także bez modułu RFID. To urządzenie ma fizyczny skaner kodów kreskowych. Tym urządzeniem także możemy odczytywać kody kreskowe, ale nie poprzez fizyczny, zewnętrzny skaner, moduł skanujący, a poprzez kamerę 50-megapikselową. Co te urządzenia różni? No przede wszystkim miejsce zastosowania, tak? Czy potrzebujemy mieć urządzenia bardziej takiego pancernego do trudniejszych środowisk? Wtedy mówimy o urządzeniu TC53e. Jeśli wystarczy nam mniejsza odporność na upadki, wystarczy nam rozwiązanie EM45. Drugą ważną cechą, która rozróżnia te modele, to jest brak modułu 5G, a więc łączności komórkowej, łączności GSM w modelu TC53e. Więc znowu, jeśli pracujemy wewnątrz hali, w sklepie, tam gdzie jest łączność Wi-Fi, to tylko sprawdzi się tam urządzenie TC53. Jeżeli potrzebujemy wyjść z tym urządzeniem na zewnątrz, tam gdzie nie mamy zasięgu sieci Wi-Fi, EM45 będzie świetnym rozwiązaniem. Ostatnim z gamy urządzeń RFID, urządzeń mobilnych od Zebry, jest terminal MC33 w wersji RFID. Jak widzicie, ma tutaj całkiem taką sporą antenę. To jest między innymi to, co odróżnia ten model od urządzeń takich mniejszych, a mianowicie taka duża antena. Oczywiście ta duża antena jest tutaj nieprzypadkowo, bo o ile w wcześniejszych modelach mogliśmy odczytywać tagi RFID z odległości powiedzmy metra czy metra 20, metra 50, to tutaj mówimy o możliwości skanowania już z ładnych kilku metrów. Oczywiście to zależy od środowiska, od tagu, od szeregu czynników, natomiast z definicji jest to urządzenie, którym możemy skanować tagi RFID z dalszych odległości. Ponadto jest to właściwie normalne, standardowe urządzenie Zebra MC33 z doczepianą anteną RFID, a więc oprócz samego modułu RFID mamy fizyczny skaner kodów kreskowych, mamy klawiaturę fizyczną, mamy ekran. Jest to pełnoprawny terminal, który może służyć także do takich zastosowań hybrydowych, czyli skanujemy kody kreskowe i skanujemy także, bądź od czasu do czasu tagi RFID. Urządzenie nie ma modułu 5G, więc musi pracować tylko i wyłącznie w oparciu o sieć Wi-Fi, więc nie możemy z nim wyjść na zewnątrz, ale jest to typowy terminal do pracy magazynowej, do pracy w halach produkcyjnych. Urządzenie wyposażone w wymienną baterię, więc klasycznie jak MC33, wszystkie akcesoria, takie jak baterie, cradle, ładowarki baterii są kompatybilne z całą serią MC33 i nowym modelem MC34. Podsumowując, jakie urządzenie RFID wybrać? No cóż, to zależy. Zależy od tego, w jakim środowisku pracujemy, zależy od tego, z jakiej odległości odczytujemy tagi RFID, ile tych tagów naraz musimy odczytać. Jeśli pracujemy w środowisku takim niewymagającym, niezbyt trudnym, na przykład w środowisku biurowym bądź w środowisku sklepowym, idealnym rozwiązaniem będzie RFD40. Oczywiście należy pamiętać, że to jest to sam czytnik i aby te tagi móc odczytane wyświetlić i te informacje z tagów gdzieś przesłać dalej, potrzebujemy do tego urządzenia mobilnego. Jeśli to środowisko pracy jest cięższe albo musimy odczytywać tagi nawet z 22 metrów, wtedy idealnym rozwiązaniem będzie RFD90. Takie urządzenie możemy także podpiąć jako urządzenie wejściowe na przykład do tabletu czy terminala wózkowego, który właśnie na wózku widłowym bądź innym takim specjalistycznym pojeździe jest zamontowany. Jeśli potrzebujemy wszystkiego w jednym, czyli i urządzenia mobilnego, które odczyta przede wszystkim tag RFID, ale odczyta także kod kreskowy, powinniśmy pomyśleć o urządzeniach Zebry takich jak EM45 bądź TC53e z dopiskiem RFID. Są to po prostu terminale mobilne wyposażone także oprócz skanera fizycznego, który jest TC53 bądź skanera kodów opartego o kamerę, są wyposażone w antenę RFID, która znajduje się tutaj w przypadku TC i tutaj w przypadku urządzenia EM. Oczywiście zasięg tych anten, przez to, że one są stosunkowo niewielkie, jest także nieduży. Mówimy tutaj o odczycie gdzieś z okolicy metra bądź metra 20. Natomiast jeśli nasze środowisko pracy jest bardziej wymagające, takie typowo przemysłowe, więc magazyn, hala produkcyjna i musimy odczytywać bardzo szybko wiele znaczników RFID i z znacznych odległości kilkunastu metrów, wtedy idealnym rozwiązaniem będzie typowy terminal MC33 z modułem RFID. Ta duża antena to oczywiście jest nieprzypadkowo, dzięki niej potrafimy odczytać wiele tagów RFID jednocześnie z dość znaczących odległości. Natomiast jeśli potrzebujecie odczytywać tagi RFID, ale niekoniecznie widzicie zastosowanie dla takich urządzeń przenośnych, mobilnych, to mamy do dyspozycji tak zwane bramki RFID, które dla Was projektujemy i wykonujemy. Nazywają się one Rewista Gate Control i służą do automatycznego odczytu wielu znaczników, wielu tagów w jednym momencie. Więc mówimy tutaj na przykład o takiej palecie, na której znajduje się x pudełek. Przemieszczając się taką paletą, Przed taką bramką następuje automatyczny odczyt wszystkich znaczników i przesłanie tej informacji do systemu nadrzędnego. Jak widzicie, Zebra ma bardzo szeroką ofertę, jeśli chodzi o urządzenia mobilne do odczytu RFID. Tych urządzeń jest kilka, do tego oczywiście są drukarki, do tego są etykiety, do tego są kontrolery i anteny, więc całe to portfolio RFID jest bardzo szerokie. Jeśli nie wiecie dalej, które urządzenie powinniście zastosować, bądź jeśli chcecie przetestować któreś konkretne, serdecznie zapraszam do nas. Wystarczy, że wyślecie maila na zapytania@aspekt.net.pl. Chętnie Wam w tym pomożemy, a także przeprowadzimy testy bądź bezpłatnie wypożyczymy urządzenia do testów. Dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!